Właśnie, od którego roku życia najlepiej, żeby rodzice popracowali nad właśnie mocnymi stronami i talentami?
Myślę, że od samego początku, jak tylko dziecko zaczyna się już przemieszczać, mówi i zaczyna się gdzieś samodzielnie bawić, to warto na to zwracać uwagę, dlatego że kiedy wiemy, jakie mamy talenty, jakie mamy mocne strony, to jesteśmy po prostu szczęśliwi, bo talent, ja bardzo lubię taką definicję, że talent to jest właśnie dar, który mamy, który robienie tego czegoś, tego naszego daru właśnie sprawia nam ogromną radość, a dodatkowo robimy coś dobrego dla świata, robiąc właśnie to, co jest naszym talentem. Więc kiedy wiemy, co to jest, to coś, co nas kręci, co nadaje sens naszemu życiu i jeszcze wnosi coś dla innych, no to możesz sobie wyobrazić, jak się czujemy.